Czy grozi nam katastrofa finansowa? Co zrobić, żeby w miejskiej kasie było więcej pieniędzy i na co w pierwszej kolejności je przeznaczyć? Panie.
Do mnie, tak?
Tak.
Poznań sytuację finansową na poziomie budżetu wieloletniej prognozy finansowej ma w miarę stabilną, aczkolwiek jest to sytuacja, która nie pozwala na rozwój. Trzeba o tym otwarcie powiedzieć, więc nie, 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 nie grozi nam na tym etapie mm, totalne załamanie czy jakaś katastrofa finansów, natomiast bardzo poważne, bardzo poważnie grozi nam to, że nie będziemy mieli wkładu własnego na przyszłe projekty w nowej perspektywie finansowej. Dlaczego? Otóż wielokrotnie też publicznie o tym mówiłem. Poznań, żeby miał szansę na wkład własny do projektów unijnych w najbliższym pięcioleciu, musi sprzedać majątek nieruchomy za kwotę pięciuset pięćdziesięciu milionów złotych. Musi sprywatyzować część autobusową M P K w dwa tysiące szesnastym roku za kwotę stu ośmiu milionów. Nomen omen, chciałem na najbliższej Komisji Gospodarki Komunalnej zorganizować na ten temat dyskusję. Chciałem, żeby Biuro Nadzoru Właścicielskiego przedstawiło, przedstawiło nam informację. Dostałem pisemną odpowiedź z, od pani dyrektor Kocięckiej, że miasto nie zamówiło żadnej analizy, nie prowadzi żadnych prac w tym kierunku, ale jeżeli chce wyjść z taką inicjatywą, to bardzo chętnie ją podejmie. Co jest kłamstwem, tak, tak. Bo, bo takie analizy były i zresztą pani dyrektor o nich otwarcie mówiła. A więc jeżeli miasto nie prowadzi w tym zakresie żadnych prac, no to pytam, jak sto osiem milionów w dwa tysiące szesnastym mielibyśmy uzyskać. Dodatkowo prywatyzacja M P G M u, kolejnej spółki czterdzieści cztery
Tam pustota.
cztery sześćset piętnaście.
milionów złotych. I to jest ogromne zagrożenie, bo jeżeli tych środków nie będzie, to możemy zapomnieć o nowej perspektywie unijnej. I te wszystkie piękne deklaracje dotyczące rozwiązań dla Naramowic, Śródmieścia będą miały szansę być spełnione.
No, jeśli chodzi o sytuację finansową, to pierwsze to, to, to ja mam jakby tutaj dużą ostrożność w analizie sprawozdań finansowych. Tak uważam, że, że warto by było w tej chwili zrobić rzeczywiście taki porządny audyt jednostek poszczególnych i również spółek miejskich. Tak? No, ja znam z doświadczenia dwudziestoletniego wiele sytuacji, w których sprawozdania finansowe nie do końca odzwierciedlały rzeczywistą sytuację przedsiębiorstw, mimo że tam były badania przez biegłego i tak dalej. Także ja bym zaczął po pierwsze od takiej analizy i audytu, tak? To, to jest coś, co uważam jest konieczne, co również jakby też byłoby czymś przemawiającym za ograniczenie kadencyjności, tak? Dlatego, że, że czasami po prostu, jeżeli nie ma tego, tego tej kadencyjności, no to wtedy po prostu nie ma możliwości, żeby ktoś inny to sprawdził, tak? I to, to mamy w tej chwili już okres prawie dwudziestodwuletni rządów prezydenta Grobelnego, wtedy był w zarządzie, to może nie był prezydentem. Także to jest pierwsza rzecz, czyli ja nie do końca bym oceniał na podstawie tych cyfr, które dzisiaj widzimy, tak, czy wszystko jest tak, jak tam widzimy. A to, że w miejskich spółkach, tak, dochodzi do chowania dokumentów, ekspertyz, tak, które potem skutkują koniecznością zwrotu określonych kwot z odsetkami, wskazuje również na to, że w zakresie kontrolingu są również te elementy do, do, do sprawdzenia. Tak? Także to jest jakby pierwsza rzecz. Jeżeli my nie zwiększymy atrakcyjności zamieszkiwania na terenie Poznania, to przy takiej konstrukcji budżetu będziemy oczywiście mieli problem z dalszym realizowaniem inwestycji, bo tak jak tutaj powiedział mój przedmówca, może być problem z tym udziałem własnym w przypadku tych inwestycji, które są w tej chwili planowane. I teraz jeżeli zwiększymy z kolei te przychody, uda nam się kilkoma inwestycjami poprawić komfort życia w taki sposób, że jednak mieszkanie w kamienicy będzie alternatywą dla domu z ogródkiem, no to w tej sytuacji oczywiście zmniejszy się też również procentowy wskaźnik tego zadłużenia, tak, i on pozwoli na, na dalsze inwestycje. Ja już ustaliłem z takimi kolegami, którzy mają bardzo dobre doświadczenie właśnie w instytucjach bankowych, że w tym obszarze gotowi byliby przyjść pracować za te urzędnicze pieniądze, tak, żeby, żeby w tym zakresie pomóc. Tak, uważam, że, że, że trzeba wzmocnić te kadry osobami z zewnątrz, które znają się na finansach.
Okej. Panie Tomaszu, może jeszcze teraz się pan zachowajmy tę tą, tą regułę od, od, odniesienia się do wypowiedzi.
Tak, od, ja, oczywiście audyt trzeba przeprowadzić, aczkolwiek od audytu musimy mieć, musimy mieć jedną świadomość, od audytu pieniędzy nie przybędzie i to jest takie zaklęte słowo kandydatów, którzy jeżeli nie wiedzą, co powiedzieć, to mówią, że zrobię audyt, zobaczę, jak to wygląda. Od audytu z całą pewnością pieniędzy nie przybędzie. Przypomnę, że sprawozdania finansowe miasta są sprawdzane przez audytorów, do audytorów wyłanianych w trybie przetargowym. Zmieniamy tych audytorów, więc tak na dobrą sprawę trzeba byłoby powiedzieć, że praca przez nich wykonywana jest nierzetelna i że zawiera przekłamania. Byłbym ostrożny w tym zakresie. Oczywiście trzeba zwiększyć dochody z P I T u. To jest mniej więcej trzydzieści procent dochodów bieżących, niezwykle ważnych w tej konstrukcji finansów publicznych, bo to dochody bieżące warunkują możliwość zadłużania, ale trzeba też pamiętać, że jeżeli nawet w dwa tysiące piętnastym roku podejmiemy jakieś zdecydowane działania, to one będą skutkowały w dwa tysiące szesnastym no, zwiększeniem bazy podatkowej. Natomiast Realne wpływy z dwa tysiące szesnastego wpłyną do miasta Poznań w roku dwa tysiące dziewiętnastym, bo mamy dwuletni, taka jest konstrukcja finansów publicznych, dwuletnie opóźnienie. W związku z tym w tej perspektywie finansowej przewspaniałe projekty nie spowodują zwiększenia jakiegoś skokowego kwot wpływających do budżetu. Moją, moją receptą jest zdecydowane zwiększenie dochodów z najmu, da się to zrobić, lepsze zarządzanie majątkiem, sprzedaż nieruchomości poprzez profesjonalne firmy, a nie kilku urzędników, którzy myślą, wyobrażają się, że potrafią sprzedawać, najwyraźniej nie potrafią, i zwiększenie bazy podatku od nieruchomości. Bo to są, to są te tytuły, które dzisiaj uruchomione, jutro mogą przynieść pieniądze.
Panie Tomaszu, dziękujemy.
To ja tak oczywiście, natomiast jeżeli robimy audyt, to wiemy, na czym stoimy.
Minuta, panie Jacku.
Ja powiem tak, że Enron też był audytowany, tak i to przez jedną z czterech, z pięciu wtedy firm Wielkiej Piątki. Lehman Brothers krótko przed upadkiem, siedem miesięcy wcześniej, też był audytowany przez Ernst and Younga. Także ja to widzę na co dzień i jakby tutaj uważam, że trzeba wiedzieć, na czym się stoi. A jeśli chodzi o, a jeśli chodzi, a jeśli, nie, nie, no to, ale
Panie Jacku, uważa pan, że pan prezydent celowo pokazuje, że sytuacja jest gorsza niż jest? To byłoby mało racjonalne.
może pokazywać, że jest lepsza niż jest. Natomiast jeżeli, czy wiesz, Tomaszu, ile pieniędzy przeznaczyło na audyt Poznań, na swoje, na, na swoje jednostki, ile Warszawa? Czy wiesz, jakie tam były kwoty?
No, audytor, audy, audytor, audytor był wybierany w trybie ustawy o zamówieniach publicznych, więc tu decydowała, nie pamiętam, tutaj decydowała of, oferta złożona przez drugą stronę, tak?
Ile, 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 ile kosztował audyt Poznania? No, dobrze. Tak. Ile kosztował? No, a ja ci powiem. pięćdziesiąt tysięcy. W Warszawie kosztowało osiemset dwadzieścia. Jeżeli zakreślisz zakres audytu, tak, albo idziesz po to, żeby zrobić minimum minimorum, dostajesz stempelek, albo w tym momencie korzystasz z tego jako narzędzia do y, oceny sytuacji tych podmiotów, które masz, tak?
Mhm.
Jeżeli korzystasz z tego jako narzędzia i część przedsiębiorców idzie do audytora po to, żeby dostać stempelek, tak?
Czy mam się...
W ogóle nie wykorzystuje tej wiedzy.
Mam wrażenie, że ta jedna firma z Wielkiej Piątki też słono kazała sobie płacić za ten audyt, co nie przekładało się na efekty.
Ale ja nie mówię o tym.
Mało tego, moje doświadczenia, bo w jednej z takich większych firm kiedyś pracowałem niecały rok i mam e, takie doświadczenie, że na audyty chodzą wcale nie e, studenci chodzą.
Studenci. E, tak, e, znaczy...
Szanowni Panowie, jeśli pozwolicie, przed
Więc cena absolutnie nie jest
Nie, nie, ale to ja,
nami
wyznacznikiem jakości.
ale to...
ostatnie.